Cześć, z tej strony Sławek. Witam Was w kolejnej odsłonie dotyczącej platformy sprzedażowej, czyli Drupal Commerce. Mamy już zainstalowanego Drupala, jest on spolonizowany. Pierwsze kroki, które będziemy stawiać w uruchomieniu właśnie naszej platformy sprzedażowej, to włączenie modułu Commerce. Sam moduł oczywiście znajduje się na Drupal kropka org. Znajdziesz go, masz pełny opis modułu. Jest to odsłona modyfikacji wcześniejszego modułu pod Drupal sześć, jakim było UberCart. Ekipa, która tworzyła UberCarta, stworzyła na nowo właśnie Drupal Commerce. Jest on dedykowany wyłącznie pod Drupal siedem. Kilka informacji, które są niezbędne dla naszego projektu, to będzie moduł CTools, Views, Entity, Rules i ewentualnie Address Fields Beta, tak jak tu widzisz. Mamy jeszcze opcję tak zwane Commerce Kickstart, ale o tym już na samym końcu naszego szkolenia. Oczywiście musisz pobrać i zainstalować moduły, które są uzupełnione, a następnie wejść w swoją instalację Drupala. Przejdź proszę do zakładki moduły i na samym początku włączymy sobie moduł, który nam usprawni nawigację. Będzie to moduł Administration Menu. Znasz go doskonale z Drupala sześć, ale cała zagadka przy tym module polega na włączeniu jednego z głównych modułów rdzenia. To jest moduł, który za chwileczkę Ci pokażę. Po prostu zachowam konfigurację i pokażę teraz, jak to konkretnie wygląda już w tej ostatecznej odsłonie. Administration Menu moduł pozwoli mi szybko nawigować, ale jak widzisz tutaj belka górna nadal zasłania ten moduł. Ja nie jestem w stanie tego zobaczyć, dlatego też w rdzeniu musisz poszukać takiego modułu, który nazywa się Toolbar. To jest pasek z odnośnikami do poszczególnych sekcji działu zarządzania. Po prostu wyłączamy Toolbar. W każdej wersji Drupala siedem masz go widocznego. Zachowaj konfigurację i zobaczysz, do czego dojdziemy. To jest prosta, przyjemna rzecz, ale bardzo szybko będziemy mogli nawigować. Może wylogujmy się i zaloguję się jeszcze raz. I zobaczę, co teraz mam. No jak widzisz, mam już gotowy pasek, nie mam przeładowanego starego toolbara, czyli mogę działać. Dobrze, mieliśmy włączyć moduł Commerce'a w Drupalu. Wejdźmy więc w moduły, lista i znajdujemy się już w liście. Rdzeń możemy oczywiście zwinąć, administracja nas już nie interesuje. Dodałem kilka elementów, które będą wymagane przy naszym sklepie, ale to już później. Kwestia modułu CTools. Oczywiście automatycznie wykorzystamy. Jesteśmy w Commerce. Co mamy? Mamy przede wszystkim kilka podstawowych elementów. Mamy zakładkę Cart, czyli koszyka, Checkout sprawdzenia, Commerce jako samego sklepu, oczywiście Commerce U I, który jest zaimplementowany, Customer, który nam pozwoli tutaj przeglądać ustawienia pod względem projektu, znaczy projektu zamówienia, które będzie wykonywane. Kolejny moduł, Line Item. Włączymy właściwie wszystkie moduły, które mamy w Commerce. Tak więc po kolei oczywiście elementy, które są niezaznaczone. Będzie również możliwość pokazania konkretnych metod płatności. Oczywiście te trzy elementy Payment muszą być włączone. Jeszcze dodatkowo cena, produkt, to są podstawowe elementy i elementy dotyczące samego produktu. Po włączeniu oczywiście całego sklepu Przejdziemy jeszcze do zakładki Address Field. Jak widzisz, Address Field będzie również automatycznie włączony. Ja pozwolę sobie to właśnie zrobić z wykorzystaniem samego modułu Commerce, czyli po prostu zaznaczyłem wszystkie możliwe elementy w Commerce, w sklepie. No i na samym końcu zachowam konfigurację. Mogłem to zrobić z poziomu panelu Drusza, ale wykonam tutaj krok po kroku. Jak widzisz, należy włączyć konkretne elementy, Entity, Rules, mamy również Entity Tokens i tak dalej, i tak dalej. Kontynuujemy i od tego momentu będziemy mieli uruchomiony sklep. Sklep, który oczywiście będzie wymagał kilku dopracowanych elementów. Ja chciałbym jednak, żeby ta struktura sklepu, którą włączymy, była przejrzysta i spolonizowana, czyli dodamy sobie jeszcze to, to spolszczenie sklepu i zobaczymy, co właściwie w tej bazowym elemencie mamy już dostępne. Moduły zostały włączone, to czas, byśmy weszli sobie w konfigurację. Teraz oczywiście musimy poszukać czegoś takiego jak regionalne i językowe ustawienia. Jak widzisz, moduł Administration Menu nam to ułatwia. No oczywiście tłumaczenia interfejsu, importuj i tutaj już wskażesz sobie wybrany plik do zaimportowania. I tutaj oczywiście wskażesz wybrany plik do zaimportowania. Spolszczenie masz również w tej lekcji. Oczywiście zaimportuję napisy i zobaczę, co nam się pokaże. Jeszcze chwila i elementy będą już widoczne w naszym Drupalu. Tłumaczenia zostały dodane. Czas, byśmy zobaczyli, jakie zawartości w ogóle możemy dodać, więc kliknijmy w zakładkę zawartość i teraz przejdziemy już do pewnych elementów, jak dodaj treść, czyli standardowo w Drupalu. O, chyba pewnych rzeczy nie uruchomiliśmy, bo mamy nadal artykuł i prostą stronę. Wydawało się, że nie mamy elementu sklepu uruchomionego. Tak nie jest. Ja wylogowałem i zalogowałem się ponownie. I teraz zobacz, w dodaj treść mam tylko artykuł i prostą stronę, czyli to, co występuje w każdym Drupalu. Mam też zakładkę sklepu. I ta zakładka sklepu jest tutaj najważniejsza. Produkty, które możemy oczywiście wylistować, pokazać konkretny typ produktu, jak i dodać produkt. Kliknijmy więc zakładkę dodaj produkt. Jest to kompletnie niezależny element, który widoczny jest w zakładce sklepu. Nie ma tego w zawartości. Oczywiście musimy podać tak zwane S K U produktu. Jest to unikalny identyfikator danego produktu. Każdy produkt będzie miał inny identyfikator, tytuł oraz cenę, obecnie jeszcze w dolarach. Zobaczmy, co w sklepie znajdziemy jeszcze. Profile klienta, o tym będziemy oczywiście mówić w kolejnych odsłonach. Zamówienia, no i to, co jest chyba najważniejsze, to konfiguracja. Konfiguracja jest spolonizowana, może nie wszystkie elementy będą jeszcze całkowicie w języku polskim, ale możemy już troszeczkę popatrzeć. Po pierwsze mamy metody płatności, to co już włączyliśmy, podstawowy domyślną metodę płatności. Przejdźmy dalej, zobaczmy w konfigurację. Podatki, to czego nie było po instalacji w UberCart domyślnie, możemy tutaj ustalić. Oczywiście stawkę takiego podatku w zależności od asortymentu ustalamy raz i ten typ podatku będzie określony dla konkretnego rodzaju kategorii. Możemy tutaj zobaczyć. Mamy podatek V A T, czyli podstawowy podatek, który Oczywiście ustalimy dla naszych produktów. Możemy sobie skonfigurować regułę. Po co reguła? I tak jak widzisz, to czego nie było wcześniej nigdzie widoczne, reguła to jest element, który będzie nam określał, gdzie dany podatek ma być stosowany. Dobrze, przejdźmy dalej. Czyli ja sobie cofnę i przejdę oczywiście w konfigurację. Mamy typy pozycji zamówienia, reguły cen produktów, ustawienie realizacji zamówienia, ustawienia walut. No to możemy zrobić już na samym początku. Klikniemy więc ustawienia walut. Domyślnie mamy dolara. Oczywiście zmienimy go sobie na polskie złote. Proszę bardzo. I teraz jeszcze waluty, jakie możemy oczywiście włączyć, bo tych walut możemy mieć więcej. Możemy mieć powiedzmy w naszym sklepie euro, więc znajdźmy sobie euro, znajdźmy oczywiście polskie złote. To musimy zaznaczyć. Dolar chwilowo będzie nieobecny. Zapiszemy konfigurację i domyślna waluta to będzie polski złoty. Dodajmy sobie pierwszy produkt, będzie to prosty element, który wrzucimy po prostu. Typ produktu, może sobie dodam produkt. Nazwę ten produkt jako zero zero jeden, tytuł, produkt numer jeden, proszę bardzo. Mam oczywiście tą cenę, price, tą domyślną cenę sprzedażową sto złotych. Zapiszę i mogę dodać kolejny bądź zapisać sam produkt. Zobaczmy, czy produkty wyświetlają się na stronie głównej. Jak widzisz, produktów nie mam na stronie głównej, znajdują się one na podstronie z zawartością. Oczywiście zawartością danego produktu, więc kliknę sobie listę. I tutaj mam wszystkie moje produkty pokazane. Będziemy oczywiście musieli te produkty pokazać na stronie głównej, to w kolejnych odsłonach. Chciałbym pokazać Ci, jak sam produkt wygląda po wejściu. Nie ma tutaj jakiejś większej rewolucji, mamy po prostu prosty element, który dodaliśmy po zainstalowaniu Commerce. Jest to podstawowy moduł po uruchomieniu i spolonizowaniu. Zapraszam Cię do obejrzenia kolejnej lekcji, w której zajmiemy się już rozszyfrowywaniem panelu sklepu, czyli zakładki sklep, którą masz widoczną do góry. Pozdrawiam.